Nie sądzę, by większość osób zdawała sobie sprawę, jak ważnym elementem jest muzyka w marketingu. Jedno złe dokonanie wyboru na temat tego, czy wybierzemy muzykę dynamiczną czy spokojną, może decydować o tym, czy nasza reklama jest skuteczna. Skąd to wiem? Ostatnio przeprowadziliśmy bardzo prosty test. Jedna reklama, która miała muzykę dynamiczną, energetyczną, druga reklama, która miała muzykę spokojną. Reklama była stworzona dla jednego z bardziej znanych hoteli w Polsce. Co się okazało? Ta sama szata graficzna, ten sam tekst, ale właśnie różna muzyka powodowało to, że dziewięćdziesiąt procent osób odpadało przy jednej z wersji, której? Tej bardziej dynamicznej. Wynika to po prostu z tego, że ludzie scrollując nagle dostawali szoku. Co to nagle za grająca muzyka? Nie byli w tematyce, dostawali muzykę, która była na przykład za głośna, za energetyczna, zbyt pobudzająca, gdy oni oglądali zupełnie coś innego. I nagle przez to scrollowali jak najszybciej dalej, nie zatrzymywali się na po prostu naszej reklamie. Dlatego, jeśli chcesz działać skutecznie i mieć dobre reklamy, zastanów się nad tym prostym elementem, jakim jest muzyka. Dlatego, że